Witam, tutaj mówi jeden z administratorów strony Pierdol Nie Pierdol. Mam na imię Kamil i już gadałem z drugim adminem Damianem o tym, żeby założyć swój własny kanał internetowy na YouTube, który też będzie się nazywał oczywiście Pierdol Nie Pierdol. Będzie to polegało na tym, że będziemy po prostu chodzili po mieście, zaczepiali ludzi, gadali z nimi na różne tematy. Będziemy się wygłupiali, będzie śmiechowo, obiecujemy to. Bo oczywiście jesteśmy amatorami, więc na razie nie, nie oczekujcie po prostu od nas, nie wiem, profesjonalizmu, bo to jest niemożliwe, bo nie będziemy mieli też takiego superowego sprzętu, żeby to po prostu robić, ale chcemy się wyróżniać niż inne strony i to jest najważniejsze. Nie chcemy być takimi stronami, które wrzuca jakieś głupie obrazki, muzykę, czy robi to po prostu z nudów, bo tak nie jest. Robimy to, bo chcemy, jesteśmy gotowi, pełni, zwarci. Zaczynamy od pierwszego lipca, bądźcie gotowi. Jeszcze o nas usłyszycie.
Witajcie, jestem jednym z adminów strony Pierdol Nie Pierdol, nazywam się Damian i chciałem wam powiedzieć, co planujemy na przyszłe wakacje. Po pierwsze, tak jak Kamil powiedział przed chwilą, wakacje planujemy chodzić po mieście, pytać ludzi. Jeszcze planujemy zrobić coś tego typu Lego Stronnicze. Jeżeli nikt nie zna programu Lego Stronnicze, niech sobie wpisze na YouTube. To jest dwóch gości, gada o wszystkim i o niczym. O tym, o czym jest nasza stronka. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy polubili naszą stronę, ponieważ sto lajków to ja na początku myślałem, że do wakacji tyle nie będzie, a jeszcze mamy ponad dwa miesiące. Więc jest tak. Jak będzie wyglądała nasza stronka? My w porównaniu do innych nie będziemy spamować żadnymi sentencjami, żadnymi bestami, żadnymi cytatami, żadnymi fejkami. Po prostu będziemy próbowali być oryginalni. Wiadomo, czasami wrzucimy jakieś zdjęcie, ale to tylko, tylko wtedy, jak będzie naprawdę pasowało, jak będziemy naprawdę chcieli tego. Nie będziemy tak spamować. A muzyka? Nie będziemy wrzucać żadnych Grubsonów, żadnych słoni, żadnych Lady Gag. Po prostu taka, takich wykonawców, takich artystów, których mało kto zna, ale też tej muzyki będzie mało. Dzięki, że nas lajkujecie, mam nadzieję, że będzie nas po prostu o wiele więcej. Trzymajcie się, miłego, długiego weekendu.